Dorota i Birol rozwiodły się od 2011 roku, rozwód jest bliski. Dorota pracuje jako sprzątaczka, ma nowego chłopaka i 10-letnią córkę z poprzedniego związku. Birol, który pracuje jako taksówkarz, nie chce zaakceptować, że jego była żona zwraca się do kogoś innego. 20 lipca leży czekając na nią i dźgając ją na ulicy. Potem wlewa na nią kwas siarkowy, by ją okaleczyć. Przechodzień przychodzi jej na ratunek i natychmiast zawiezie ją do szpitala. Birol próbuje popełnić samobójstwo. Zarówno sprawca, jak i ofiara są zabierani do szpitala i przeżywają. W styczniu 2014 roku rozpocznie się proces w sądzie okręgowym w Itzehoe. W lutym sprawca zostanie skazany na 8 lat pozbawienia wolności za usiłowanie zabójstwa i spowodowanie niebezpiecznego uszkodzenia ciała. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.